Witam ponownie w pasiece Ogrodnik. Jest piętnaście stopni Celsjusza, więc pora na pierwszy taki treściwy przegląd gniazda. Będzie on głównie polegał na takim uporządkowaniu po zimie, przejrzeniu, jak tam faktycznie coś wygląda. Trzeba będzie sprawdzić, czy matka faktycznie czerwi, czy nie czerwi. Trochę jest dzisiaj spory wiatr, więc trzeba będzie uważać. Jak widać, ciasto wszystko jest wybrane, ale myślę, że już nie będzie potrzeby im więcej dodawać, bo jeżeli przeniosą zbyt dużo do gniazda, to wtedy nie będzie miała matka gdzie czerwić. Pierwsze co sprawdzam, to czy zaraz za zatworem jest dużo pszczół. Jeżeli jest, tak jak tutaj w tym przypadku, nawet tutaj o, na desce widać, to trzeba już im dodać jedną ramkę, bo robi im się ciasno. Widać, pokarmu jeszcze mają dużo. Ten jest tutaj o, odsklepiony, świeży, więc widać jest to to ciasto, które przyniosły.
Czyszczę wszystkie ramki z kitu zimowego, to z tego względu, że pozyskuję w późniejszym czasie na jesieni kit, czyli no propolis, a były dawane jesienią paski, które w jakiś tam sposób na pewno wpłynie ten lek na, na jakość tego propolisu, może tam być, no nie, nie wiem jakie tam właściwości, ale coś na pewno się udzielił. Więc teraz muszę oczyścić. Ramki były przed zimowlą, nie ramki, a paski wyjęte przed samą zimowlą, ale muszę teraz wyczyścić ramki, żeby przynosi, żeby już jeżeli oblepią już listewki, to będę miał pewność, że jest on czysty, zdrowy, że nikomu nic tu nie zaszkodzi. Jak widać, mamy czerw. Wieje nie będę za bardzo wyciągał, bo nie chcę zaziębić. Pokarmu, jak widzicie, mimo że całe ciasto jest przeniesione, wydawałoby się, że skoro wszystko wyjadły, to już nic nie ma, ale jak widać na ramkach jest jeszcze go dużo. Niestety trzeba ten kit zmarnować, no ale trudno. Następną czynnością, którą robię, jest to przy ramkach, które są już zaczerwione. Odsklepiam je, bo chcę, żeby właśnie z tych ramek pszczoły wybierały pokarm, żeby po prostu zrobiły następne miejsce na czerwienie, na, na składanie jajeczek.
Jeżeli o, w ten sposób będzie zruszony ten syrop, to one zaczną właśnie z tych ramek go pobierać pszczoły i będą czyściły akuratnie te kilka ramek w środku, a nie y, wszystkie z całego y, gniazda. Matki w tej chwili nie będę szukał, bo jest ona tutaj, z tego co kojarzę, nieoznakowana. Będę ją znaczył, gdy będzie no, cieplej. Nieoznakowana jest z tego względu, że o, proszę, o, jest matka. Nieoznakowana jest z tego względu, że jest to zostawiona matka z matecznika, ponieważ to była dobra, silna rodzina. Yy, więc chciałem po prostu dalej jej potomstwo tutaj kontynuować. Na razie ją tutaj zostawię w spokoju, tylko ją tu wyczyszczę.
Proszę bardzo. O, widzę, że już tutaj jakąś dziką zabudowę yy, zaczęły robić. Czyli jest to już ewidentnie, jest im ciasno. Trochę jest niewygodnie, bo nie chcę ich omiatać teraz z ramek w związku no, z chłodem. Tak, może nie tyle z chłodem, co z wiatrem. Jak widać, podkarmianie ciastem bardzo dobry efekt przyniosło, bo pszczoły jeszcze nie ma praktycznie w sumie żadnego pożytku, a pszczoły już tutaj ostro produkcję rozpoczynają. Znaczy się ostro zaczyna, zaczęły czerwić. Skoro ich przybyło, no to widocznie, najwidoczniej już zdążyły się wylęgnąć młode pszczoły. O, tu znowu zabudowa, proszę bardzo.
Dobra, więcej tu już ramek nie będę odsklepiał. Niech wybiorą na razie z tamtych. Bo tak jak wcześniej mówiłem, zależy mi bardziej, żeby powybierały pokarm z całych ramek, a nie po trochu z każdej. Teraz następną czynnością, którą wykonuję, jest też bardzo istotna w moim przypadku. Zaznaczam wszystkie ramki, które były tutaj przez zimę. Trochę się pisarz wypisał. No nic, później sobie to poprawię. Ale już będę wiedział. Yy, dlatego zaznaczam, że jest na nich syrop z zimy i na pewno pszczoły nie zdążą wszystkiego do najbliższego pożytku. Nie zdążą pszczoły wszystkiego wybrać. A ja przy miodobraniu nie chcę po prostu tego cukru, syropu brać. No nie chcę sobie psuć, yy, prawda, syropu. Nie syropu, a miodu. Okej. O, i teraz tak, od tego momentu zaczyna się tutaj już yy, czerw, więc wkładam tutaj zaraz przy czerwiu ramkę z suszem, która była wyjęta na jesieni. O, żeby mogły sobie tutaj teraz na nią czerwić. Jedna w zupełności wystarczy.
Ramki z węzą nie wkładam na razie z tego względu, że po prostu no, nie chcę ich na razie pszczół przemęczać, żeby nie musiały nadrabiać, yy, te, budować już teraz, bo już no tak nie mają może zapasu też z czego. Poza tym chcę oszczędzać pszczoły, żeby jak najwięcej jeszcze ich się no, utrzymało. Bo teraz na wiosnę każda pszczoła jest, no można powiedzieć, że na wagę złota. Ktoś, ktoś musi te młode pszczoły wychować. I w ten oto sposób, jak widać, ramka, która jest świeżo włożona, jest nieoznaczona. W tej, teraz wiem, że miód, który będzie na tej ramce, jest na pewno czysty, bez żadnej domieszki cukru. Jeżeli przy następnych przeglądach zobaczę, że z którejś ramki jest syrop wybrany, a nie będzie jeszcze miodu, no to wtedy tą ramkę też zetrę znaczek i będzie to też czysta ramka. Część ramek z syropem wyjmę na, na zewnątrz, odstawię, które jej później użyję, gdy będę robił odkłady. Po, po co brać ramki z miodem, jeżeli można wziąć ramkę z syropem? Zapraszam do oglądania drugiej części, w której pokażę, jak łączę rodzinę z ula, w którym no, matka nie, nie przytrzymała zimy, z drugim ulem. Zapraszam do subskrypcji kanału, żebym wiedział, że no jest sens skręcić tego typu poradnik. No i przy okazji nie przegapicie następnych filmów.